Nie ma co porównywać tego, że ktoś pił pięć kieliszków wina, a to, że ktoś wypije pół litra. Nawet po tym pierwszym łyku jestem przekonany, że wiele osób w ten sposób jest w stanie to odczuwać, to my poczujemy ulgę, ale w każdym opisie leku będziecie mieli informację, żeby nie łączyć go z alkoholem. Nie łączyć na zasadzie nie tylko nie popijać tabletki alkoholem, ale... Dzień dobry Państwu. <laughs> Witajcie, witajcie. Dzisiaj odcinek solo, ale dla sprawdzenia będę się przepinał między różnymi kamerami yy, i zobaczymy, jak one będą mnie wspierały. Wyobraźcie sobie, a co? Taki będę. Zanim zaczniemy, mam do ciebie serdeczną prośbę. Wszyscy goście, którzy tutaj przychodzą, zostawiają ogromną część swojego doświadczenia, swojej wiedzy, swojej historii, która ma pomóc innym. Tak samo magazyn Pewna Terapia, który znajdziecie w Empiku albo znajdziecie na naszej stronie internetowej w w w kropka pewna terapia kropka p l, też ma pomagać innym. I mam do ciebie prośbę. Zostaw suba, lajka, jakąkolwiek taktyczną kropkę, że oglądasz ten materiał. Dzięki temu ten materiał pójdzie dalej i pomoże większej ilości ludzi. To jest drobna rzecz, do której ty się możesz przyczynić i pomóc innym. Teraz już nie gadam, nazywam się Zieliński Jerzy i zapraszam cię do materiału. Na moim kanale mm, znajdziecie wiele informacji na temat tego, jak moi goście wychodzili z nałogu, wychodzili z uzależnienia od alkoholu. Natomiast ten materiał nie ma być na ten temat. Nie jest on adresowany do osób, które mają problem, czy których myślimy, że jest problem lub które myślą, że jest problem, tylko to jest adresowany materiał do wszystkich. I już wam mówię dlaczego. Parę miesięcy temu z moją, moim gościem Martą Jaskulską rozmawialiśmy na temat rzucania alkoholu i podjęcia takiego wyzwania, które podjęła, którego podjęła się Marta jakiś czas temu, na bazie którego swoją drogą napisała książkę. Link do tego odcinka znajdziecie w opisie i link do projektu Ciekawiej, który prowadzi Marta Jaskulska, psycholog kliniczna. Rozmawialiśmy na temat tego, jakie konsekwencje daje spożywanie alkoholu. Ten materiał też nie był kierowany do osób, które są uzależnione, tylko do osób, które w jakiś sposób mogą odczuwać konsekwencje picia alkoholu, może to na nich wpływać, ale też do osób, które zastanawiają się nad tym, o co chodzi w ogóle w tym trendzie. I pod tym materiałem, zresztą, który wygenerował w danym momencie ma ponad pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń i bardzo dużo komentarzy, dużo ludzi pisze, że ła, co to jest za rzucanie alkoholu, odstawianie alkoholu, kiedy się piło zaledwie kilka kieliszków wina. I tutaj właśnie chciałbym zaznaczyć, ten materiał, ten, który teraz nagrywam i ten, który nagrywaliśmy z Martą, nie jest wcale kierowany do ludzi, którzy mają problem z alkoholem. Ja na przykład uważam się za osobę, która nie ma problemu z alkoholem.
Zdaję sobie sprawę, jakie mechanizmy i jakie działanie alkohol u mnie wywoływał i że jak najbardziej i wszyscy to robimy, regulujemy nim emocje. Tylko jeszcze pytanie, czy robimy to specjalnie, czy poddajemy się tylko temu zażywając. I ja sam zdecydowałem nie po odcinku z Martą, bo już byłem w trakcie, bo już byłem w trakcie abstynencji, natomiast wcześniej po, po kilku odcinkach z moimi gośćmi, którzy no, faktycznie wychodzili z bardzo dużego nałogu, nałóg niósł ogromne konsekwencje, no i to w pewien sposób na mnie tak mocno zadziałało. Natomiast ten materiał z Martą, nie będąc kierowanym do, tak jak mówię, osób uzależnionych, wywoływał bardzo dużo kontrowersji i chciałbym wam powiedzieć, jak ja się czuję po ponad stu dniach bez alkoholu i jako osoba, która jest w swojej indywidualnej terapii, która jest bardziej świadoma, zresztą prowadzę bardzo dużo rozmów i inicjatyw, które mają propagować jakby zdrowy, trzeźwy tryb życia, ale ten trzeźwy, jeszcze raz powtarzam, który jest nałogiem, który niesie destrukcję nie tylko dla osoby, która jest uzależniona, ale też dla ich rodzin, dla bliskich. Tutaj ten cel jest większy. Nie jestem osobą, która jest skrajna, która będzie mówiła, że absolutnie nie możesz ty spożywać tego alkoholu, bo to jest twoja sprawa. Natomiast jeżeli zacznie to wpływać na innych, to właśnie tę inicjatywę, czy magazyn Pewna Terapia ma być, po, po to poruszamy te kwestie, żeby w pewien sposób trafić do takich osób i powiedzieć im, jak można takiej osobie pomóc, jeżeli trafiamy do bliskich, lub jeżeli trafimy do osoby, która ma problem, to często te materiały są w stanie wyjaśnić albo pokazać, jak ogromne konsekwencje to za sobą niesie. Te rzeczy, które ja zaobserwowałem u siebie po stu dniach bez e, alkoholu, to na pewno z, zacząłem bardziej czuć i identyfikować pewne rzeczy, które na mnie wpływają. Z moich materiałów możecie się dowiedzieć, że mam A D H D, że bardzo dużo pracuję, że poza tym, poza tym, że nagrywam podcast, wydaję gazetę, prowadzę jeszcze firmę, biorę udział w eventach i tak dalej. I to moje życie jest bardzo, bardzo intensywne. I zażywając i spożywając, mówiąc prosto, kiedy piłem, często to już był taki moment, w którym chciałem sobie powiedzieć, uff, dobra, teraz wyluzujemy, bo po całym dniu czy tygodniu intensywnego biegu należy ci się, wręcz traktowałem to jako nagrodę, żeby sobie zrobić drinka albo nalać kieliszek wina.
To w tym momencie, jak spożywałem, czy to mniejszą, czy większą ilość, i tutaj zaznaczę, nie ma co porównywać tego, że ktoś pił pięć kieliszków wina, a to, że ktoś wypije pół litra. Pamiętajcie, że nasze organizmy się różnią, że kobiety, mężczyźni inaczej, że tak powiem, metabolizują, inaczej metabolizują alkohol. To czy jesteśmy najedzeni, w jakim jesteśmy kondycji fizycznej, psychicznej ma ogromny wpływ na to, jak odczuwamy pewne rzeczy. I nie ma co się porównywać, że ktoś pił pięć kieliszków wina w tygodniu i to jest nic. I to nie ma w ogóle nic wspólnego z piciem alkoholu, bo dla kogoś może mieć. Dla kogoś przebywanie w ogóle w obecności osób, które spożywają alkohol, może nieść konsekwencje nie bezpośrednio fizyczne, ale psychosomatyczne, bo są pojęcia zwane suchymi kacami i innego typu efekty uboczne. Natomiast to, co ja zaobserwowałem u siebie, w momencie, kiedy piłem, na drugi dzień, czy w konsekwencji dnia następnego, czy nazajutrz, mając ten sam tryb działania, bardzo często odczuwałem stres, a nawet pewnego rodzaju lęk. I to jest normalna emocja, którą czujemy my wszyscy, zarówno czy spożywamy, czy nie spożywamy. Natomiast w momencie, kiedy przestałem pić i minęło więcej czasu, powiedzmy dwa, trzy tygodnie, a ja obserwowałem to, co we mnie zachodzi, no bo taki miał być cel i taki jest cel tego mojego eksperymentu, zdecydowanie zauważyłem, że ten stres i ten lęk jest mniejszy, albo jestem dużo, wsta- dużo sprawniej zidentyfikować, co go powoduje i wpłynąć na swoje myśli w pewien sposób, aby poczuć się lepiej. I, i tutaj bezpośrednio możemy rozgraniczyć, że nie mając tego elementu w postaci rozregulowania układu nerwowego, ja wiem, co na mnie wpływa bezpośrednio, a w momencie, kiedy często, gęsto yy, sytuacja była taka, że coś mnie tam stresowało albo coś powodowało lęk, no to ja nie chciałem przyznać tego, że to jest wina alkoholu, tylko że to jest efekt stresującej sytuacji. Więc jakby tak reasumując, przede wszystkim dzięki temu, że w tym czasie nie piję i po dłuższym okresie czasu jestem w stanie bardziej konkretnie zweryfikować, jak się przede wszystkim czuję i co powoduje we mnie jakieś stany emocjonalne, na które mam bezpośrednią możliwość wpłynięcia czy rozkminienia tego samemu w sobie, co się we mnie dzieje. Czyli na pewno mniej takiego stresu wynikającego ze spożywania i uwierzcie mi, jak ktoś powie, że tego nie czuje, nie czuł nigdy i w ogóle, to najmniejsza dawka alkoholu tak potrafi, że tak powiem, rozregulować najpierw, złagodzić układ nerwowy, ale potem rozregulować następnego dnia czy nazajutrz i spowodować, że takie stany do nas dochodzą. Pamiętajmy, że alkohol to jest depresant i dlatego my często czujemy się wtedy gorzej, jeżeli nie dostarczymy, dlatego w konsekwencji mamy ochotę sięgać po niego częściej, bo w tym pierwszym rzucie, tych parę godzin po zażyciu, nawet po tym pierwszym łyku, i jestem przekonany, że wiele osób w ten sposób jest w stanie to odczuwać, to my poczujemy ulgę, ale potem te konsekwencje do nas docierają. Kolejna kwestia to sen. Wiele z osób powie, że po alkoholu śpi im się lepiej, śpi się bardziej twardo i że łatwiej jest wręcz zasnąć. I to jest prawda. Ja też tak miałem, że po kieliszku wina czy drinku po prostu szybciej padałem w łóżku, zasypiałem. Ale i teraz dla osób, które śledzą, gdzieś tam monitorują swój sen, ja mam Garmina i Apple Watcha, które, z których korzystam i zacząłem bardziej przyglądać się temu, jak te parametry wyglądały przed tym, czy w momencie, kiedy spożywałem i w momencie, kiedy przestałem pić. I w przypadku Garmina zdecydowanie częściej zaczął on mi pokazywać, że ten sen był głębszy, że mm, teoretycznie, bo to jest oczywiście tutaj jest wynik bazujący na jakichś pomiarach robionych, natomiast wyrzuca częściej informację, że powinienem czuć się bardziej wypoczęty i faktycznie w jakiś sposób to odczuwałem. Dwa, trzy miesiące, mimo że są niezwykle intensywne dla mnie i często łapią mnie różnego rodzaju kołowroty myśli na wieczór, z którymi czasami nawet i ja sobie nie radzę, a przecież powiedziałem tutaj nawet i ja, bo mam dostęp do ekspertów, którzy często mi mówią, czy, czy opowiadają wam podczas podcastu, a ja się z tego uczę, jak sobie w takich momentach radzić. I być może ten alkohol w takich sytuacjach mi gdzieś to zagłuszał, nie? Że ja wieczorem po prostu się kładłem i potrafiłem odciąć, zasnąć. Natomiast dziś wiem, że patrząc na pomiary, a korzystając z tych samych urządzeń przed i po, no widzę, że to się poprawiło i że na mnie to, to działa i że mam faktycznie więcej takiej energii. Z kolejnych rzeczy, czyli my mamy taką y, zmianę emocjonalną, na którą, do której zachęcam was, jak będziecie eksperymentować. Zostawiajcie informacje, zresztą też jak nie piliście przez dłuższy czas, co to wam dawało, czy może zaobserwowaliście to u siebie. Tu tak powiem, że te rzeczy często są dla ludzi bardziej świadomych, którzy są w stanie zastanowić się nad tym, jak się czują, co to spowodowało, jakie konsekwencje mogą nieść pewnego rodzaju, nie wiem, czy libacje, czy po prostu nawet długie niespanie, czy jakaś impreza, czy cokolwiek. Natomiast to, co chciałem zebrać, podsumować. Taka u mnie różnica emocjonalna, identyfikacja tego, co wpływa na moje lęki, moje stresy. Mniej tych lęków odczuwałem.
Dwa, zmiana, jeżeli chodzi o kwestię snu. Nie robiłem żadnych badań prób wątrobowych po tym okresie, natomiast przed tym okresem moje wyniki były prawie że w normie. Nie odbiegały one w jakiś sposób od, skrajnie od normy, więc nie byłoby to miarodajne porównanie. Uważam, żebym miał podobną skalę. Chociaż sprawdzę nam to, bo może się okaże, że jestem teraz jakimś ultra wynikowcem, jeżeli <laughs> chodzi o badania, ale nie sądzę. Czyli mamy tak, kwestię emocjonalną, kwestię taką związaną ze snem, kwestię fizyczności, czyli wagi tego, jak się czuję fizycznie i czy na mnie w jakiś sposób to wpłynęło. Często się mówi, że jak się odstawi alkohol, to nagle waga leci w dół i w ogóle, i w ogóle. I tu muszę wam powiedzieć, że jest coś zaskakującego, bo moja waga wcale mocno nie poszła w dół, natomiast widzę różnicę w mojej sylwetce, a konkretnie w sylwetce i w tych miejscach, które zazwyczaj były jakieś tam mocno wzdęte, mam tutaj na myśli brzuch czy boczki, bo raz, że mam kompleks brzucha i często na niego zwracam bardziej uwagę, natomiast zauważyłem, że po tych stu dniach, tak jak mówię, to jest tylko i wyłącznie na potrzeby odcinka sto dni bez alkoholu, natomiast ten okres jest dłuższy, to zauważyłem, że w jakiś sposób ta okolica najbardziej, bym powiedział, zakompleksionych moich miejsc, czyli właśnie brzucha, stała się jakaś zmniejszona, mniej właśnie taka nadęta, nawet bym powiedział, że z objętości brzucha, gdzie też raz na jakiś czas mierzę sobie tą objętość w największym miejscu, to, to mam w obwodzie dwa i pół centymetra mniej. Fakt, że biorę tutaj na to poprawkę, no bo był to okres wiosenno-wakacyjny, powiedzmy, że od początku prawie wakacji nie spożywam alkoholu, nie spożywam też w tym czasie żadnych innych używek, żebyście mieli też porównanie, jeżeli trafi to do osób, które zażywają. To ja w tym czasie nie byłem jakoś spektakularnie aktywny fizycznie i raczej do, do sportów i do tego typu rzeczy mam raczej, raczej nie mam ochoty. Natomiast żywiąc się normalnie, jedząc tak jak dotychczas, a nawet sobie pozwalając na więcej, no mówię, był to okres taki wakacyjny, gdzie to <laughs> naturalnie ta codzienna aktywność trochę jest większa, bo gdzieś tam jakieś wakacje, wyjazd, coś. Natomiast ten tryb intensywności jest bardzo porównywalny do tego okresu wcześniej. To tutaj widzę jakąś taką zmianę. Czy zmiany na skórze, bo często też się mówi o tych takich plamach czerwonych u ludzi, którzy dużo spożywają i tak dalej. Ja uważam, że nie spożywałem jakoś tam nie wiadomo ile, ale na pewno spożywałem regularnie i to W jakiś sposób też się wydaje mi, że ta skóra trochę się poprawiła. Kolejny taki element, który jest bardzo ważny w kontekście A D H D, jeżeli ktoś jest na um, lekach, dostaje leki na uspokojenie, antydepresanty, leki na A D H D, to i obserwuje siebie i właśnie pewnego rodzaju stany, które w, w organizmie zachodzą, to ja widzę tutaj u siebie ogromną różnicę. Skuteczność działania leków według mnie, to jest obserwacja samego mnie, natomiast może to też wynika z tego, że mózg trochę inaczej działa bez alkoholu i to nadal będzie na, na korzyść odstawiania tego alkoholu, to ja zdecydowanie mam dłuższe okienka fokusowe niż miałem i mam wrażenie, że te leki jakby działają bardziej efektywnie. Dwa, w każdym opisie leku będziecie mieli informację, żeby nie łączyć go z alkoholem. Nie łączyć na zasadzie nie tylko nie popijać tabletki alkoholem, ale żeby nie brać w jakimś określonym odstępie czasu, z racji tego, że one się w nas rozkładają dłużej, mają spowolnione uwalnianie, żeby działały na nas dłużej w jakiś tam bardziej efektywny sposób. Natomiast, natomiast to wszystko wchodzi w jakąś reakcję ze sobą i ja u siebie widzę, że czuję się bardziej stabilnie, czuję się, mam dłuższe właśnie okienka fokusowe, ja to tak u siebie nazywam, i ten poziom koncentracji jest lepszy. Mogę dzięki temu w takim skupieniu dłużej pracować, to na pewno dłużej pracować, czy wykonując jakieś tam działania wymagające koncentracji, więc to absolutnie na plus. Nawet będąc na wizycie kontrolnej, wspomniałem o tym, to pani doktor jakby potwierdziła bezpośrednio, że to ma wpływ na to, jak te leki działają, ale że nasz mózg i ta biochemia, która, że tak powiem, po odstawieniu alkoholu wraca do pewnego rodzaju normy, no też na pewno to, to działanie z tamtego źródła ma tu duży, duży wpływ. Polecam wam, bo nawet zrobienie, przeprowadzenie takiego eksperymentu i odstawienie alkoholu na dłuższy okres czasu, z właśnie z obserwacją siebie, z obserwacją tego, jak się komunikujecie z innymi, jak czujecie, bo ja mam wrażenie, ale to też jest takie bardzo subiektywne, po odstawieniu alkoholu mam wrażenie, że jak jem coś, to bardziej to czuję i że tak jakby, ale to tak jak mówię, no w razie co, to możecie hejtować, że moje kubki smakowe jakoś tam nie są, <laughs> że tak powiem, um, upojone i, i że po prostu ten smak bardziej e, czuję. Z takich rzeczy, które e, na pewno <laughs> powiedziałbym, czuję bardziej, ale one niekoniecznie jakby są fajne, nie? Bo często ten alkohol właśnie pijemy. W momencie, kiedy potrzebujemy się właśnie jakoś odstresować, yy, rozregulować. Mam takie momenty wieczorami, czy jak już jestem bardzo wyeksploatowany, a niestety takie momenty mi się zdarzają, więc mógłbym teoretycznie na to wpłynąć, ograniczając pewne aktywności, yy, między innymi pracę, gdzie potem jak się z kimś spotkam albo mam poświęcić większą uwagę w towarzystwie, no to jest mi trudno i wtedy wieczorami się bardziej irytuję i w ogóle. No i wtedy zazwyczaj ten alkohol u mnie się pojawiał. To jest taka, takie miejsce, w którym, nad którym ja jeszcze sobie gdzieś tam w głowie pracuję. Jak zrobić, czy właśnie ograniczając pracę, albo znaleźć jakieś inne metody, jak nie wiem, chwila relaksu, drzemka, cokolwiek, co spowoduje, że popołudniami właśnie, gdzie powinno się spędzić czas z rodziną, gdzie moglibyśmy się skupić na czymś takim dla przyjemności, to, że, to, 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 że te rzeczy mm, sprawiałyby nam większą przyjemność, a nie powodowały jakiejś tam irytacji czy, czy wkurzenia nawet niekiedy. Co jeszcze dodam, bo dużo, dużo się pojawia komentarzy odnośnie tego, że no ale przecież my, że ja na przykład nie wyobrażam sobie żyć bez smaku piwa albo bez smaku wina, że to wino to wręcz jakby nadaje lepszej jakości odczucia smakowe podczas jedzenia jakiegoś tam onsi-fonsi jedzenia. Słuchajcie, powiem wam, ja w tym czasie wskoczyłem sobie na zamienniki, czyli piję piwo zero czy wino zero. Te zamienniki oczywiście nie dają tego efektu, o którym mówimy, I, i śmiało można tutaj powiedzieć, że dla samego odczucia smakowego będzie to jakby zaspokajało kubki smakowe, natomiast jeżeli oczekujecie, że jakby ten vibe w głowie i rozluźnienie będzie, no to nie, to w ten sposób nie działa. Więc dla każdego to jest kwestia indywidualna. We mnie napicie się na przykład piwa zero czy wina zero raczej jest takim momentem, w którym po prostu ja lubię ten smak, lubię te bąbelki i to piwo w tym przypadku zero jest bardzo fajnie nawadniające. Natomiast pamiętajcie, że emocjonalnie nie daje wam to substytutu tego. No i według mnie, jeżeli tego substytutu szukamy, czy szukacie, bo ja oczywiście w swojej głowie też się zastanawiałem, jak to zamienić teraz, nie?
Natomiast pamiętajcie o tym, że to nie chodzi o to, żeby zamieniać, tylko żeby dopuścić do siebie te emocje i tą, jak powiem dosłownie, trzeźwą głowę, aby wiedzieć, co się w nas dzieje, nie? Więc nie chodzi teraz o to, żeby znaleźć sobie zamiennik i nagle zacząć hiperaktywnie ćwiczyć, robić jakieś inne aktywności. Pojawiały się komentarze, że niektórzy jak odstawili alkohol, to jakoś aktywnie, nadmiernie zaczęli uprawiać seks, czy szukali na przykład ukojenia w narkotykach. To też pamiętajcie, nie o to chodzi, żeby teraz przeskoczyć z tego i szukać innego zamiennika, bo między innymi, i tu już jakby przechodząc właśnie w kwestię i wątek uzależnieniowy, to pokazuje właśnie tendencję do tego, że nie sama, samym w sobie substancja jest istotna, a ten model, czym my w jakiś sposób chcemy siebie regulować. I im tą trzeźwą głową dopuścicie i dojdziecie do tego, co powoduje w was to te negatywne emocje, które chcecie w jakiś sposób zagłuszyć, nie? To, to ta praca pozwoli wam dojść do takiego trzeźwego i szczerego ze sobą życia i do tego was zachęcam. Więc jeżeli będziecie myśleli, dobra, to ja dzisiaj sobie odpuszczam na przykład picie, czy robię eksperyment, przestaję pić, ale jeżeli zastąpicie to czymś innym, takim hiperaktywnym albo inną używką alternatywną, no to pamiętajcie, że ta obserwacja samego siebie jakby już nie będzie taka uczciwa i, no i nie da takiego efektu, jaki ten eksperyment miałby wam dać. Słuchajcie, może tak trochę wyszedł chaotycznie, ale bardzo głęboko od serca takie przemyślenia na, na żywo. Ja zachęcam was do komentowania tego, nawet w trakcie, gdzieś to sobie wrzucę może, bo jestem ciekaw waszej opinii, czy odstawialiście, co czuliście, albo czy widzieliście zmiany w osobach, które przestały pić i czy one nagle, nie wiem, zrobiły się bardziej nerwowe, albo, albo zrobiły się na odwrót, bardziej spokojne, że mieliście więcej właśnie czasu na jakieś inne rzeczy. Już nie mówię o korzyściach wynikających z tego, że nie wydajecie kasy na alkohol, bo to jest też zmiana, którą można zaobserwować. Nie pamiętajcie, że alkohol w danym momencie nie jest tani i odstawianie go naprawdę może dać tutaj spore oszczędności. Takie przemyślenia na żywo. Komentujcie. Jestem bardzo ciekaw, jak wy na to będziecie patrzeć, a jeżeli są tu ludzie, którzy uważają, że to dobrze, żeby nie pić, żeby korzystać z tych efektów właśnie trzeźwego życia, dopuszczania do siebie emocji, pracowania nad tym w inny sposób, to dajcie znać, jak wy to robicie właśnie już po odstawieniu alkoholu, bo to tak naprawdę jest tym najcenniejszym value, które możemy dać innym, czyli właśnie jak dotrzeć do głębi siebie i jak pracować nad sobą, żeby żyć tak szczerze, szczęśliwie. Nie? Pozdrawiam was serdecznie. Na razie.